Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku barana w Waszym czytaniu na grudzień. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. I tak jak zawsze warto nie tylko sprawdzić swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie, szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. Tyle tytułem wstępu. I przechodząc już do tej energii ogólnej dla Was, moi drogie, moi drodzy, mm, karty przypominają Wam o tym, że tak jak niejednokrotnie powtarzam, to na czym się skupiamy, ma możliwość kreowania naszej rzeczywistości, naszej przyszłości. Kreujemy tą rzeczywistość non-stop, w każdej chwili, w każdej sekundzie naszego życia, poprzez nasze myśli, poprzez nasze przekonania, mm, poprzez uczucia, tak? Poprzez to, na czym skupiamy się i koncentrujemy naszą uwagę. I niezależnie od tego, czy Wy wierzycie w siłę intencji, czy nie, no to dobrze jest mieć tą świadomość, w co codziennie wkładamy tą naszą energię. Na czym właśnie się skupiamy. Czy non-stop martwimy się o coś? Tkwimy w jakimś lęku, mamy obsesję na jakimś punkcie. Skupiamy się na tym, czego nam brakuje, czego w tej chwili nie posiadamy, a co chcielibyśmy mieć. Albo skupiamy się na tym, co nam w życiu nie wyszło, na jakichś mniejszych lub większych porażkach. Czas te myśli pozostawić za sobą i zastanowić się, co nam to daje. To ciągłe analizowanie sytuacji. Czas na to, żebyście zastanowili się, co możecie zrobić, żeby wprowadzić chociaż minimalne zmiany do swojego życia. Po to, żeby zmienić nastawienie. Co mogę zrobić, żeby poczuć więcej lekkości, więcej radości w moim życiu? To nie muszą być wielkie, wielkie rzeczy.
Już samo to um, wprowadzenie siebie w energię takiej wdzięczności, dostrzeżenie piękna, które jest na zewnątrz, zauważenie tego może spowodować bardzo wiele. Jeżeli wprowadzimy to do swojego życia jako nowy nawyk. Więc zamiast skupiać się na braku, skupcie się na tym, co chcecie albo jak, jak chciałybyście, chcielibyście, aby wasze życie wyglądało. Jakby wyglądał ten najlepszy scenariusz. Dokąd was ciągnie? Bo naprawdę tylko i wyłącznie wy macie moc, żeby zmienić swoje życie. Macie wszelkie narzędzia, żeby zamanifestować to, czego pragniecie. Ale ważne jest, żeby wiedzieć, czego się naprawdę chce. Więc nawet jeżeli ostatnimi czasy um, doświadczałyście, doświadczaliście, tak jak powiedziałam, mniejszych, większych porażek, um, to warto starać się przekierować te swoje myśli w to, co chciałybyście, chcielibyście rozwijać. Albo w to, czego tak naprawdę chciałybyście doświadczać. Spróbować to poczuć. Co wtedy, kiedy już osiągnę to, czego pragnę? Jeżeli poczuję to, mm, czego chcę doświadczać. I tutaj faktycznie mm, tak jakbyście się wręcz przygotowywali do jakiejś zmiany. Mentalnie przygotowywali do tego, żeby zmienić tą rzeczywistość w sposób taki już wówczas fizyczny. Więc grudzień może być takim czasem, gdzie postawicie na większą uważność, mm, będziecie starały, starali się bardziej świadomie podejść do siebie, do swoich myśli, emocji, zastanawiając się, mm, w jakim kierunku te myśli mnie prowadzą. A być może dochodząc do e, ciekawych wniosków, że te myśli przychodzą i odchodzą i tak właściwie to ja nie jestem swoimi myślami. Bo przecież one nas nie definiują. Pojawiają się um, jak chmury na niebie. Pojawiają się, płyną, znikają i to od nas zależy, czy zatrzymamy na tym swoją uwagę i będziemy podążać za tymi myślami, czy po prostu pozw- pozwolimy im płynąć dalej.
Mm. Więc ja bym tutaj powiedziała, że w ogóle Wy, baranki, wyglądacie jakby e, to był czas e, faktycznie ten grudzień, mm, czas takiego otwierania się na tą miłość, na coś pięknego, coś wzniosłego. I być może już z początkiem miesiąca mm, pojawią się w Waszym życiu okazje do tego, żeby celebrować jakiś swój sukces zawodowy, co dla niektórych. To mogą być oczywiście, słuchajcie, jakieś spotkania towarzyskie, które zaowocu- zaowocują nowymi znajomościami. Mogą zaowocować, no bo wiadomo, jest to czytanie ogólne, ale tutaj no mam wrażenie, że szczególnie jeżeli mówię do osób, które są same, to macie szansę poznać kogoś nowego w tym miesiącu. Ale co tu karty, o czym wyraźnie mówią? Mm, uwolnij swojego eksa. <laughs> Być może już dawno to zrobiłyście, zrobiliście pod względem takim, wiecie, no fizycznie dałyście sobie spokój, nie macie kontaktu. Pytanie, czy zostało to dokonane w sensie emocjonalnym. Czy tam już jest spokój w waszej głowie, jeżeli myślicie o tej osobie? Bo kiedy my możemy mówić, że jesteśmy wolne, jesteśmy wolni, kiedy nie ma w tym wszystkim żadnego ładunku emocjonalnego, kiedy życzymy tej drugiej osobie po prostu szczęścia, życzymy tej osobie jak najlepiej. Kiedy nie ma w nas tęsknoty, melancholii, nie wracamy, mm, słuchajcie, myślami do tego, co było. Oczywiście mogą się pojawiać jakieś wspomnienia, ale one nie wywołują w nas większych emocji. Piosenka zasłyszana gdzieś w radio, która kojarzyła nam się z tą osobą, nagle możemy tej piosenki słuchać. Gdzie wcześniej być może wręcz musiałyśmy rzucić wszystko, by wyłączyć radio. <laughs> No, także wtedy możemy mówić: tak, jestem wolna. Jestem wolny. Mogę iść naprzód. W gotowości na to, co nowe. I tu, bo mówię, co dla niektórych e, Wy możecie być cały czas w takiej sytuacji, że ta osoba gdzieś tam się przewija, gdzieś tam się kręci i być może już wszystko zostało zakończone, ale cały czas tutaj jakaś, jakieś gierki trwają. I to nie muszą być w takim dosłownym sensie, tak? Bo Wy możecie już nie mieć tego kontaktu, ale cały czas tutaj w głowie coś się mieli. I staracie się to kontrolować, tak? Staracie się kontrolować swoje uczucia, emocje z tym związane. No ale właśnie, poprzez to, że tak staracie się to kontrolować, no to gdzieś siłą rzeczy to oddala Was od tego, co mogłoby przyjść pięknego do Waszego życia. I może być tak, że tutaj pojawi się ktoś nowy, kto będzie Wami zainteresowany, ale pytanie, czy jesteście na to gotowe, gotowi. Żeby nie przerodziło się to w jakąś właśnie mm, relację, znajomość, która no, mogłaby zaprocentować, mogłaby, mogłyby pojawić się te perspektywy i możliwości, no ale właśnie, do tanga trzeba dwojga, do tego trzeba otwartości. A tutaj jest za dużo kontroli. Niewykluczone, no, być może w następnych miesiącach tu mm, zobaczymy inne karty, które mm, będą świadczyć o takim, wiecie, otwieraniu się, ale na chwilę obecną czuję tutaj, te emocje są zblokowane. Tak jakby coś Was trzymało przed takim obnażeniem się swoich prawdziwych uczuć, jeżeli chodzi o drugą osobę. E, oczywiście pamiętajcie, to może być również energia osoby, którą Wy spotkacie na drodze. Tak? I być może to ta osoba cały czas kurczowo czegoś się trzyma. Cały czas kontroluje swoje uczucia, swoje emocje. I w takim przypadku nie czuję, żeby tu, żebyście Wy dawały, dawali sobie spokój z kimś takim, z kimś nowym ewentualnie. Czuję tu taką cierpliwość, proces, że to może pójść naprzód. No ale wiadomo, tak jak powiedziałam, do tych czytań ogólnych pod, podchodźcie z taką ostrożnością mm, i zdrowym rozsądkiem, bo to nigdy, ale to nigdy nie może być dla wszystkich. Eee, co jeszcze? Mm.
Nie bardzo lubię mówić o takich rzeczach właśnie w tych czytaniach ogólnych, ale no być może są tutaj osoby, które są w trudnych relacjach, trójkowych relacjach. I to też nie musi chodzić o jakieś zdrady, tak? To może być jakieś zauroczenie, zafascynowanie, albo znowu właśnie yy, trzeba by było przypatrzeć się, czy przypadkiem ta przeszłość nie powoduje to, że obecna relacja, jeżeli jesteście w relacji, no gdzieś tam przestała się rozwijać. Że pewne rzeczy ciężko przeskoczyć ze względu na to, że żyję przeszłością. Że boję się zaufać w pełni. Ja albo y, partner, partnerka. No. Grudzień tutaj pokazuje się też czasem właśnie, tak jak powiedziałam, dobra, może zaraz o tym, bo nie będę przeskakiwać. To jeszcze odnośnie uczuć i, i relacji e, dokończę ten wątek, drogie baranki, bo tutaj część, część z Was może mieć do czynienia właśnie z, z kimś, kto jest trochę taki w cudzysłowie cichociemny, tak, że um, no właśnie, tego kontaktu nie ma, ale dalej są te myśli, dalej jest jakieś obserwowanie siebie, być może na mediach społecznościowych, um, jakaś taka próba kontroli sytuacji w magiczny sposób. E, I no i wiadomo, no, możecie mieć wpływ jedynie na siebie, nie na tą osobę, ale tutaj mm, to jest też taki czas, gdzie Wy e, chyba faktycznie będziecie mm, chciały, będziecie chcieli wziąć większą odpowiedzialność za swoje życie, również właśnie za to życie uczuciowe, emocjonalne i będziecie starały się, starali jednak wyzwolić z czegoś, co nie ma racji bytu, co jest jakąś ułudą w niektórych przypadkach, czy też y, mm, po prostu iluzją, tak? Uczuciem takim, wiecie, palcem na, na wodzie pisanym. Bo jak to inaczej nazwać, kiedy to, to całe uczucie nie ma przełożenia na, na tą rzeczywistość, że tam nie ma żadnych czynów i to być może od bardzo dawna. I czasami najlepsze, co możemy zrobić, to po prostu odpuścić.
W zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami, ze swoimi zasadami. Bo nie o to chodzi w życiu, żeby, um, żeby się o coś prosić, żeby tkwić, um, że tak powiem, w takiej pustce, czekając nie wiadomo na co, nie wiadomo na kogo. Tylko chodzi o to, żeby mm, odnaleźć to szczęście i spełnienie. Bez dwóch zdań. Hmm. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o kwestie zawodowe, no to tak jak powiedziałam, tutaj ja widzę jakieś kończenie pewnych projektów, więc to może być czas dosyć pracowity, mm, gdzie naprawdę będziecie się angażować całą, całą sobą, żeby tu dopiąć pewne sprawy na, na ostatni guzik. No ale w związku z tym, tak jak powiedziałam, niewykluczone, że będziecie miały również co świętować. Mm, I to będzie, yy, przynajmniej, no mówię, co dla niektórych rybek, to może mieć przełożenie na Wasze sprawy finansowe, tak? Że, że ten miesiąc, końcówka roku e, po prostu będzie bardzo dobra pod względem finansowym. No i chyba tyle. Także bierzcie to, co, to, co pasuje do Was. Czujecie, że, że tutaj to czasami jest jedno słowo, jedno zdanie, a, które poczujemy, że, że było skierowane właśnie do nas. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.